Witajcie, dzisiaj będziemy sprawdzić straszną legendę o Among Us. Ogólnie chodzi w niej o to, że po zrobieniu pewnych czynności powinno nam się coś dziwnego stać z Among Usem. Więc zostawcie łapkę w górę, a ja już przechodzę do kroków, które trzeba zrobić. Na początku ustawiamy z Europy czy tam Ameryki. W sensie, co ja gadam. Z Europy na Amerykę. A jeśli ktoś ma już Amerykę, no to dobrze. Teraz możemy wejść albo na free game, albo na publiczne. Ale ja akurat tam wolę na free play. Więc ustawiamy na mapę The Skeld. Ważne jest to, żebyśmy byli impostorem. I tak musimy zabić dwie osoby. Więc wrócę do Was po zabiciu. Pierwsza i druga. Więc teraz musimy zraportować i ważne jest to, żebyśmy wylecieli ze statku przy drugim głosowaniu lub pierwszym. Więc ja raportuję i piszę. No, ale nie musicie tego pisać. Kurczę. Dobra, to ja zabiję jeszcze jedną osobę, choć nie, teraz to nie zadziała. No to trzeba wcisnąć emergency, bo no tak, przy drugim głosowaniu. Tak więc ja trochę zaczekam, kilka sekund. Dobra, już mogę nacisnąć. Kurczę, no. Dobra, to ja do Was wracam po zabiciu tych dwóch osób przy następnym free game'ie. Pierwsza i druga. No i raportuję. Oczywiście na samego siebie. Kurczę. Jeśli się nie uda, to wezmę na publiku.
Po co ja sobie tu chodziłem? Ale tak. Robię na szybciucha emergency. I głosuję na samego siebie. Wow. No dobra, wchodzę na publika. Więc no. Widzimy się na publiku. Zapomniałem zmienić na North America, ale już zmieniłem. Więc też znalazłem w necie drugi taki, że tak powiem, straszną rzecz w Among Us i chodzi ogólnie o to, że wyjaśnię wam kroki. <laughs> No, wyjaśnię wam kroki w czasie, gdy będę tutaj. Więc na szczęście tutaj nie chodzi o głosowanie. Musiałem znaleźć taką legendę bez głosowania. Ogólnie musimy być crewmate'em i zrobić zadanko jedno. Nie chodzi mi tutaj o część zadania, tylko zadanko. Idę do admina zrobić swipe karta. Dobra, i teraz musimy sobie pójść do elektryka. I czy to się nagrywa? Tak. I tutaj se trochę postoić. Więc widzimy się, jak już trochę tutaj postoję. Ważne jest, by się nie ruszać. W sensie, no, po prostu postójcie sobie w tym elektryku gdzieś tak przez minutę i resztę wam wyjaśnię. Dobra, postałem sobie już tak trochę. I teraz ogólnie chodzi o to, żeby zrobić emergency. I jak na złość pewnie teraz mnie wywalą. I nie zostać wywalonym ze statku. A nieważne jest, czy ma się Europę, North Amerykę. Ale dobra. Robię emergency, no i głosuję sobie na kogoś. No. I ten typek z Dumi 3 wylatuje. Nie jest impostorem. Chyba nikt nie jest. Choć ja tam się znam, w końcu ani trochę nie gram na freeplayu. No i musimy teraz sobie pójść do waypointsów. I teraz postać trochę przy wencie.
Dobra. I ostatnia część. Idziemy do security. A, co ja tam gadam? Nie security, tylko Upper Energy. I musimy tutaj trochę postać. I zrobić to. Jak się nie ma tego taska, to to nie zadziała. W sensie część. Ach. No i bierzemy se, to robimy. Zrobiliśmy sobie to. I teraz musimy wyjść z lobby. W sensie z gierki. Ale przed tym ważne jest, w sensie, przed tym ważne jest to, żeby pójść do waypointsów i tam wyjść. Dobra, i teraz musimy sobie trochę poczekać. Ogólnie stało się coś mega strasznego. Wyszłem z gry, bo niestety nie udało mi się tego uchwycić. Próbowałem jeszcze raz to zrobić, ale przyszedł na mój telefon jakiś dziwny SMS z treścią o jakieś tam numerki, coś 8, coś tam, jakieś dziwne cyferki i postanowiłem to wpisać w Google. Nie wiem, to może jakiś tajemniczy numer telefonu. Więc wchodzimy na Chrome. No i wpisujemy se ten numer. Tam było 896 457 446. Kurde. No. Jakiś dziwny numer telefonu. Bardzo dziwny. Ostrzegam was, nie próbujcie tego. Bo no, po prostu nie próbujcie. Ja naprawdę się tego przestraszyłem. Jak chcecie, wpiszcie sobie ten numer telefonu i zobaczycie, że ja was nie oszukałem. Więc do widzenia i miłego dnia.